Siema, a dzisiaj Ci pokażę, jak zamawiam różne pary butów. Naprawdę masę różnych. To są moje najnowsze nabytki. Takie Air Force'y jedynki z Noctą. Zamówiłem cztery sobie pary. Dla mnie, dla znajomych. sto czterdzieści złotych dałem za taką parę. Dostajecie koraliki, dostajecie pudełko, tu sobie możecie napis ułożyć. Naprawdę zajebisty prezent dla dziewczyny albo dla chłopaka. Ale dzisiaj Ci pokażę, jak zamówić te dziewięćdziesiąt siódemki za sto trzydzieści złotych. Lecimy. Mega banalne, bo pod YouTube'em i pod Instagramem macie linka. Wchodzimy sobie. To jest strona, którą dla Was zrobiłem, żeby ułatwić Wam zamawianie. Klikamy sobie tutaj, bez tego nie będzie tanio butów. E-mail, hasło, rejestrujemy się. Po rejestracji wracamy, klikamy sobie w buty. Tu macie te Air Force'y, tu macie te Air Maxy dziewięćdziesiąt siedem. Jeśli ktoś jest ciekawy tych Air Force'ów, to tak one po roku noszenia wyglądają, oprócz tego, że są brudne, wyglądają praktycznie na nowe. No i co? Jak to zamawiać? Klikamy sobie w dziewięćdziesiąt siedem, chwilkę trzeba poczekać, tu zamykamy. To jest moja kolorystyka, ale macie masę różnych naprawdę. Jest serio mega masa różnych butów. Tu mamy takie na przykład z Undefeated. No ale dobra, dobra, wybierzemy sobie przykładowo te. Klikamy sobie czterdzieści cztery, no tu wybieramy rozmiar. Dodajemy sobie do koszyka, płacimy Pay Ublikiem. Dostaniecie takie fotki po trzech dniach od zapłaty. Zaraz Wam pokażę moje foty. Zobaczcie, to jest ta para, którą ja zamawiałem. Klikamy sobie, tu dostaniecie takie fotki. To, to jest dokładnie para, którą ja mam teraz w domu. Ona jest reflekt-, reflective, jest serio mega zajebista. No i po, ta, po trzech dniach właśnie dostajecie te fotki i sobie je wysyłacie do Polski. Teraz jak to zrobić, żeby nie przepłacić za dostawę i żeby serio mega tanio zapłacić za te buty, za dostawę tych butów? No to co? Jeśli macie już możliwość wysłania, możecie sobie tutaj obejrzeć poradnik. Naprawdę wszystko wyjaśnia dokładnie, jak dostać tą dostawę. Trwa on dwie, dwie i pół minutki. Normalnie dostawa kosztuje sześćdziesiąt złotych około za taką parę butów, ale jak się zarejestrujecie z mojego linku i wpiszecie kodzik Jezus, taki jaki jest tutaj, to dostajecie sobie taką dostawę za dwadzieścia złotych za jedną parę butów. Jest serio mega zajebiście. Mówię, tu macie poradnik. W razie czego możecie się skontaktować ze mną na Instagramie, napisać mi na D M-ach. Odpowiem wam wszystkim. Dzięki, cześć.